Dla nas teatr no to jest chyba takim sposobem rozerwania się, bo no, w naszej małej miejscowości jednak nie mamy zbyt dużo możliwości jakiejś rozrywki.
Ludzie tutaj przychodzą, żeby się nie tylko rozerwać, ale obejrzeć też starań innych ludzi i w ogóle tych przygotowań całych do tego przedstawienia.
Bo oni tutaj się starają, my przychodzimy, żeby docenić to, tak?
Przychodzą na próby.
Przychodzą, trenują to.
Projekt Teatr Control V to jest projekt realizowany przez Stowarzyszenie Pedagogów Teatru w ramach programu Fundacji Akademia Orange. To jest projekt z obszaru pedagogiki teatralnej. Wymyśliliśmy go w taki sposób, że rozgrywa się w dziesięciu małych miejscowościach na terenie całej Polski. I tam właśnie znajdują się szkoły czy stowarzyszenia, z którymi współpracujemy w ramach tego projektu. I polega on na tym, że uczniowie z każdej z tych szkół jadą na spektakl do teatru, najbliższego teatru. Oglądają go, po czym Stowarzyszenie Pedagogów Teatru wysyła do, do miejsca, w którym się ten projekt odbywa, swoich przedstawicieli, którzy przeprowadzają warsztaty. Warsztaty teatralne, które albo przygotowują do obejrzenia tego spektaklu wybranego, albo jakoś przerabiają to, co, co młodzi ludzie zobaczyli, posługując się metodami, metodami pedagogiki teatralnej. Ten cały projekt był zakrojony dosyć szeroko, to znaczy wiele miejscowości, w których, w których się rozgrywał, to były miejscowości podwarszawskie, ale dotarliśmy w okolice Suwałk, do Kudowy Zdroju, gdzieś pod Szczecin. To są wszystko małe miejscowości, w większości do dwudziestu tysięcy mieszkańców, których mieszkańcy czy, czy ci młodzi ludzie, którzy brali w tym wszystkim udział, mają mało tak naprawdę okazji do tego, żeby pojechać do teatru, żeby mieć jakiś kontakt z, z obszarem teatru. A pomysł był taki tak naprawdę, żeby im udowodnić, że taki kontakt może być też dla nich ważnym przeżyciem po prostu, że to, co się dzieje we współczesnym teatrze, to nie są jakieś tam opowieści z górnej półki, tylko że to są rzeczy, które faktycznie mogą dotyczyć młodych ludzi i że oni po prostu mogą sobie tam znaleźć coś dla siebie. Drugą częścią tego projektu były warsztaty prowadzone dla nauczycieli w tych szkołach, to znaczy wymyśliliśmy coś takiego jak ostry dyżur teatralny i w każdej miejscowości zbieraliśmy pedagogów chętnych do tego, żeby żeby zaprezentować im metody właśnie pracy, twórczej pracy teatralnej z młodzieżą. I taki warsztat w sumie trwał dwa dni. Pierwszego dnia to były spotkania z uczniami, drugiego z nauczycielami. I zaplanowaliśmy też taki, taki zbiór materiałów, ćwiczeń, żeby po prostu dać tym ludziom coś konkretnego do ręki, żeby to nie było tak, że wyjeżdżamy stamtąd i oni zostają z niczym, ale że mają jakiś konkret, do którego mogą się odnieść.
Jeżeli chodzi o warsztaty, to wyruszaliśmy na takie małe wyprawy tak naprawdę. Dwudniowe albo trzydniowe, to, zależy, to w zależności od tego, jak, jak daleki był dystans do pokonania, więc, więc ten warsztat, planowanie tego warsztatu było bardzo złożone. Mieliśmy dwa takie moduły do przeprowadzenia w każdej miejscowości. Pierwszy to, to był warsztat z nauczycielami i, i to wydaje mi się, że było bardzo, bardzo ciekawe. Często też spotykaliśmy się z zupełnie innymi oczekiwaniami. Przyjeżdżaliśmy do szkoły, mieliśmy jedną salę do pracy, przychodziły panie nauczycielki zazwyczaj, bo głównie były to panie nauczycielki i mieliśmy przed sobą wielki stół bankietowy wypełniony dobrociami, herbatą, kawą i zawsze gdzieś czuliśmy taki, taki niepokój, że musimy to przerwać, musimy w którymś momencie <laughs> wywalić ten stół i nagle to się przeradzało w jakieś sceny, w etiudy, performance, jakieś zbiorowe akcje, um, które gdzieś kończyły się jakimiś ćwiczeniami, etiudami właśnie na, na korytarzach. I to było bardzo ciekawe, też ci nauczyciele, um, widać było, że bardzo potrzebują takich silnych impulsów, nowych działań, nowych doświadczeń, które gdzieś w jakiś inny sposób otwierałyby im możliwość pracy z młodymi ludźmi. Um, I no właśnie, tak jak, tak jak Magda już wcześniej powiedziała o, o tych materiałach, czyli o jakimś konkrecie, który żeśmy tam przywozili. To był jakiś taki zestaw, kompleksowy zestaw um, pomysłów na to, jak przeprowadzić taki warsztat. W ogóle czym może być warsztat teatralny, że nie zawsze musi się kończyć spektaklem, że w ogóle celem działań teatralnych nie musi być produkcja jakichś dzieł scenicznych, tylko że może się to zatrzymywać na takiej, na poziomie takich działań prostych, akcyjek, etiud, czasami wewnętrznych, czyli takich, których tylko grupa doświadcza, czasami takich na pokaz, które gdzieś można pokazać, ale żeby głównie ta praca przebiegała właśnie na tej linii partnerstwa między, między pedagogiem, nauczycielem, a, a uczniami, a uczestnikami. No i żeby jakby to przynosiło jakąś wartość dodatnią, jakiś, jakiś, jakiś niosło ze sobą jakąś wartość też dydaktyczną, ale nie zapominając o tym, że jest to świetna zabawa i że można się tym jakby, też jest to, ten warsztat jest takim narzędziem do komunikacji, jakimś nowym narzędziem do komunikacji między właśnie w tej, w tej hierarchii szkolnej takiej zastałej. Drugą część takiego modułu były, były warsztaty z uczniami. Zazwyczaj były to całe klasy, głównie gimnazjalne, ale też trafiły się takie licealne. No i no to było bardzo, bardzo fajne, to było fantastyczne. To były bardzo długie warsztaty, zazwyczaj po pięć godzin nawet, z jakimiś drobnymi przerwami. Um, oczywiście rozgrywały się zazwyczaj w, na terenie szkoły, pustej, w weekend. I to też było niezwykłe, że bardzo wiele tych uczniów e, mówiło, że pierwszy raz doświadcza takiej sytuacji bycia w budynku szkolnym e, poza ramami zajęć zwykłych. E, I, i no to było fantastyczne. Myśmy też tak jakby kreowali takie sytuacje, które e, gdzieś dotyczyły spektakli, które e, ta młodzież miała zobaczyć, ale umieszczaliśmy ją w danym kontekście danego miejsca, tych dziwnych, pustych korytarzy, e, klas szkolnych, ławek. E, Gdzieś staraliśmy się właśnie jakby tworzyć takie twórcze, małe sytuacyjki, które kończyły się jakimiś finałami, bardzo często spektakularnymi. I nieraz mieliśmy wrażenie, że, że te ćwiczenia, te, te jakieś działania, te małe struktury e, mogły być z powodzeniem zestawiane z tymi scenami z tych spektakli, do których robiliśmy te, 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 <laughs> te warsztaty. E, I no jakby też, też to było niewiarygodne, że, że dla wielu tych, tych młodych ludzi to był też pierwszy kontakt z takim działaniem teatralnym. E, nie były to klasyczne warsztaty, e, które polegały na odgrywaniu postaci, na, na nie wiem, recytacji, tylko gdzieś uruchamiały właśnie proste czynności, e, jakieś historie z ich życia, e, jakieś takie twórcze właśnie przerabianie tych sytuacji wyciągniętych z tych spektakli.
Dziewiąta trzydzieści. Poszłam do bloku, gdzie dowiedziałam się z informacji o katastrofie.
Dziewiąta dwadzieścia jeden. Obudził mnie telefon.
Dziewiąta dwadzieścia. Wizyta w toalecie. Dziewiąta czterdzieści. Dowiedzenie się o katastrofie.
Dziewiąta czterdzieści cztery. Jadłem śniadanie.
Dziewiąta czterdzieści dwa. Wyciągnęłam książkę do pracy, którą pisałam.
Dziesiąta dwadzieścia. Ponowne wyjście na
Myślę, że przede wszystkim daliśmy sobie taki jaki, jako cel dać doświadczyć teatru, który nie kojarzyłby się z odgrywaniem postaci i z recytowaniem, to co mówił Sebastian, tylko że tak naprawdę to, na czym nam też zależy, a pewnie reżyserom na tym też zależy, którzy robią teatr, żeby on dotyczył jakby rzeczy ważnych. I my też podczas tych warsztatów staraliśmy się, myślę, że taki główny motyw wyciągnęliśmy dla warsztatów dla nauczycieli, czyli w ogóle co ja robię w tej przestrzeni szkoły, dlaczego jestem nauczycielem, I co dla mnie znaczy ten fakt yy, w tym momencie, bo też jest ważne, że ci nauczyciele, każdy z nich był na różnym etapie, to znaczy niektórzy, którzy za- zaczynali pracę i mieli bardzo dużo y, chęci, są też tacy, którzy w ogóle trafili przez przypadek i są w tym przypadku może od roku, a może od dwudziestu lat. I jakby pracowanie też z tym, z marzeniem, z porzuceniem tego marzenia, a być może z znaczy, jak to wygląda po prostu. I ten warsztat miał, uważam, bardzo takie cechy też, bar, inte, miał cechy integracyjne, to znaczy i to była rzecz, którą ja odkrywałam za każdym razem, kiedy prowadziłam warsztaty, że ta grupa osób, która pracuje w tym samym budynku, obsługuje tę samą grupę młodych ludzi, nie ma ze sobą kontaktu. Nie zna się, ograniczają, oni się tylko mijają, biorą dzienniki jakby i to, co zobaczyłam, to w większości sprawia im to przyjemność <laughs> bycie razem. Ale też doświadczałam tego, że oni się różnią jakby i to jakby też jest zaletą, prawda, tego. Ale myślę, że ten, te dwa moduły, czyli warsztaty dla młodzieży, warsztaty dla nauczycieli, ale też myślę, że ta praca nasza wcześniej, czyli świadomy wybór spektakli, na które oni pojadą. I tutaj bardzo ciekawie się otworzył obszar do refleksji, to znaczy, co się nadaje dla młodych ludzi, a co nie. I my staraliśmy się wyszukiwać też spektakle, który, spektakle, które byłyby wyzwaniem, bo też to, co obserwujemy często, patrząc jak, na, jakie te, na jakie spektakle nauczyciele wożą młodych ludzi, to bardzo często są to jakieś, jest to teatr rozrywkowy, to znaczy komedie, to znaczy tematy lekkie. I bardzo szybko, zapraszając młodzież właśnie do takiego teatru, utwierdzamy ich tak naprawdę w tym, co to są za miejsca. I myślę, że to, co my zrobiliśmy, było trochę wyzwaniem i dla nauczycieli, i dla młodzieży, że jednak tematy podejmowane tam były przyjmowane przez nauczycieli często z trudnością, a okazało się, że młodzież tak naprawdę miała wielką potrzebę rozmawiania o tym i myślę, że to było wielkim przeżyciem. Nawet to, że dzięki projektowi Teatr Kontrol V oni wyjechali ze swoich miejscowości wieczorem, opuścili te mie- małe miejsca i obejrzeli spektakl. A potem się jeszcze okazało, że podczas warsztatu mogli o nim coś opowiedzieć i w ogóle, że się o tym da opowiadać. I ja myślę, że to jest w ogóle projekt o wielkim potencjale. Naszym marzeniem jest, żeby za dwadzieścia lat stworzyć Centrum Pedagogiki Teatralnej, które dawałoby możliwość um, publikowania ważnych tekstów, um, wydawania fajnych książek, spotykania twórczych ludzi też z zagranicy i stąd. I takiego centrum, które um, rozwijałoby jakieś metody pracy między widzem a sztuką, które byłyby aktywne, twórcze i też czerpały z różnych sztuk, gdzie spotykaliby się ludzie, którzy uprawiają tak zwaną edukację w sposób ciekawy.
W przypadku narażenia na stres, na przykład w domu, w szkole, na wakacjach.
Jedno zdanie na koniec, to znaczy myślimy wszyscy na pewno o kontynuacji tego projektu, zastanawiamy się, w jaką stronę on powinien pójść, czy powinien pogłębiać doświadczanie tej pracy właśnie już z tymi ludźmi, z którymi pracowaliśmy, czy jakby rozszerzać te możliwości, które daje ten projekt na, na inne miejscowości, na innych uczestników. Ale na pewno jest to rzecz do pociągnięcia dalej i, i na pewno mamy, mamy na to wielką ochotę.
I mamy nadzieję, że jeszcze się powtórzy jeszcze taka wycieczka <laughs> ciekawa do teatru.
Chciałam bardzo serdecznie podziękować za to, że nas uczynił partnerami projektu, że mamy taką fajną frajdę i przyjechaliśmy do Warszawy. Zobaczymy świetny spektakl na pewno i czekamy na Was w Choszcznie.
Dziękujemy!